Dzień dobry. Katarzyna Kostrzewa, Biuro Nieruchomości In-Home. Mam przyjemność zaprezentować Państwu przepiękne centrum szkoleniowo-konferencyjne położone w miejscowości Kaniuki, gdzie rzeka Narew spotyka się z przyrodą. Zobaczcie sami.
Didn't want you to know I wasn't fine. I put my hope in the moment when you
Miejsce to położone jest na pięknej hektarowej działce, na której znajduje się kompleks budynków mieszkalnych. Właściciele wybudowali również wiatrak i cerkiew, które stały się symbolem Kaniuk.
Many lonesome days and nights. I put my hope in that moment when you give me all that I've been waiting for. Did you miss me, my love? Take my heart, take my
Nieruchomość składa się z czterech drewnianych domków oraz podziemnej piwnicy. Pierwszy z nich o powierzchni 180 m2, w którym znajduje się sala konferencyjna, kuchnia, łazienka oraz część sypialniana na poddaszu. Drugi, 113-metrowy, oferujący komfortowe pokoje i łazienkę, położony nad brzegiem rzeki z pomostem i banią. Mamy również domek z sauną i użytkowym poddaszem o powierzchni 76 m2 oraz 50-metrowy budynek gospodarczy z użytkowym poddaszem.
Is the sunshine I've been missing. All I want is your ocean of delight. I'll sail away any day that you ask me. It's all that I'm living for. Did you miss me, my love?
Kaniuki na Podlasiu. Miejsce, gdzie praca łączy się z relaksem. Zadzwoń już dziś i umów się na prezentację.
When I'm by your side, just one kiss.